Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Gurgo Recenzji. W tym odcinku zajmiemy się chlebem. Dlaczego chlebem? Bo moje chlebowo-pieczywowo-recenzjowe interesy mogą być zagrożone. Okej, jako pierwszy zrecenzujemy wiejski chleb z ziemniakami. Ziemniaków tutaj nie widać, ale nazywa się ziemniakami, więc ziemniaki ma w sobie. No, ta masa była upaprana ziemniakami. Jak smakuje? O, ale się chlupie! I jest chociaż z lekkim posmakiem no, kwasu chlebowego. W każdym razie ocena pozytywna, bez minusa, no taka pozytywna, tak pod skosem lekko. Kolejny chleb. Ten chleb jest chlebem z makiem. Ma taki fajny kształt, taki płaski w miarę. I nazywa się domowy. Sprawdźmy, jak domowy smakuje. Masło, oszczędnie smarujemy łyżeczką masłem. Przypomina smaku bułkę, no ze względu na to, więc to jest taka bułka udająca chleb albo chleb trochę bułkowaty. Ten jest bardziej profesjonalny, ten jest taki bardziej tani i zwykły. Ja lubię taki zwykły bez tego kwasu chlebowego. Kolejna rzecz, chleb cebulowy. O dziwo nie ma tu takich kawałeczków małych cebuli. No przynajmniej ja żadnych nie widzę, tak więc cebula była dodawana do masy. To była masa tak, rum, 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 z cebulą mucili. Jak smakuje? I czy smakuje cebulowo? Bo dostanie minusa lekkiego, jak nie będzie smakowało cebulowo. Ma lekki smak, znaczy ma smak kwasu chlebowego, podobnie jak ten, taki lekki. I ten ma posmak cebuli, więc ocena pozytywna z lekkim minusem, bo nie lubię kwasu chlebowego w chlebie za bardzo. Znaczy tego, no tej kwaskowości średnio ją lubię. Lubię taki prosty chleb, taki dla dzieci. Szarpany. Szarpany. Dziwna nazwa jak na chleb, bo każdy chleb może być szarpany. Patrzcie. Szarpie ten chleb, ten jest też szarpany. Ale ten jest szarpany, tak się odmiana tego chleba nazywa. Pewnie ze względu na to, że tutaj jest taki szarpany. Jak smakuje? Czy ma taki smak for kids? Szarpany jest trochę takim gorszym kolegą tego dużego. Ma ten smak no, trochę gorszy. Tak, jeżeli nie stać was na ten, a ten jest tańszy, to kupujcie ten. Bo ten jest bardzo podobny do tego, ale gorszy trochę. Ocena pozytywna z minusem. O, pod takim skosem, pod takim skosem. Chleb słonecznikowy żytni razowy. Ja musiałem na chusteczce pisać nazwę chleba, żeby sobie wrzucić do chleba i nie zapomnieć, jak się nazywa. To jest słonecznikowy. Ma słonecznik na górze w postaci takiej dużej. Ma też w środku trochę ziaren, no jak się przypatrzy. No, słonecznik bardzo pasuje do chleba. Dodaje taki fajny aromat słonecznikowy, bo to jest słonecznik. Lekko, delikatnie kwaśny, więc ocena pozytywna, bez takiego, takim tyci minusem, ale no pozytywna, generalnie pozytywna. Dobry słonecznik, no dodaje trochę smaku, lekko kwaskawy, więc dla takich, to jest chleb dla nastolatków, bo ma trochę kwasu chlebowego, a nie ma go dużo. Tak, a teraz zabierzmy się za ostatni chleb, który trzeba będzie pokroić, bo go sprzedawali na sztuki. O, jest! Mamy kromkę tego chleba. Zabierzmy się za konsumpcję. Jest zwyczajny, jest niewinny, no prawie się nie ma smaku swojego. Ale ma smak.
Okej, moim ulubionym chlebem jest oficjalnie pszenno-żytni, ocena pozytywna. Ma smak taki prosty, taki for kids, bo nie lubię smaku kwasu chlebowego. Przepraszam, że go nie lubię, ale nie lubię kwasu chlebowego. To nie jest nic osobistego, ale... Dobra, skonsumowaliśmy te chleby. Teraz zrobimy chleb drugiej generacji. Plan jest banalnie prosty. Zmielimy ten chleb w całości. Tak, utworzymy masę. Masę, która już jest gotowa, zmieszana przez producentów chleba. Z niego zrobię własne bułeczki, które będą powstaną z chleba wcześniejszego. Okej, z chleba powstały takie makaroniki, z których jakoś próbuję ulepić kulkę. Zobaczymy, czy się uda. Chleb nowej generacji, czyli powstał z chleba z pierwszej generacji, robi się w piekarniku. Na 200 stopni nastawiłem. Zobaczymy, jak będzie smakował i wyglądał. O dziwo jest miękki. Bardzo twardy był, kiedy go lepiłem, bo to był już taki bardzo skoncentrowany chleb, ale zrobił się miękki w środku. Super. Jak smakuje? Jak smakuje chleb dwukrotnie przerobiony? Smakuje jak taki trochę kremowy chleb, ale na pieczywo by się nadawał. Można byłoby z tym kanapki robić, więc... Jeżeli macie stary chleb w domu, to polecam zrobić to samo co ja, tylko że ze starym, bo z nowym nie ma sensu. Bierzesz stare pieczywo w domu, mielisz mielarce mielisz i masz nowy chleb, jak go upieczesz. No i w ten sposób chleb może żyć wiecznie. No, na tym chciałbym zakończyć ten dział związany z tą częścią pieczywa związany z chlebem. No, do widzenia. Ciemny chleb to tak naprawdę stary chleb przerobiony na nowy.